Wszystkich, y, cześć widzowie, y, dzisiaj nagrywamy po raz kolejny <clears throat> i to jest, jest ostatnia mm, runda moja i chciałbym, żebyście zostawili dla tego momentu jedną łapkę w górę i subskrypcję, bo mam dwadzieścia cztery punkty i mogę dostać tego skina, tego. Więc e, ten. To jest ostatnia runda, więc zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo ja się tak stresuję, że chyba jeszcze mi ten tu wyskoczy. Do dwudziestej drugiej jest dwudziesta dziesięć. Mamy ostatnią rundę. Łączny wynik dwadzieścia cztery punkty. Lecimy teraz gdzieś, gdzie jeszcze nie lecieliśmy. Lecimy. Dokładnie lecimy na y, tą, na tą miejscówkę. A i ogólnie taki ten, y, to jest podwodne miasto. Tu. To jest podwodne miasto, tu były wejście wrota i tu zostały takie posągi. Mm. Można je sobie rozwalić. Tu było wejście, tak? A tu było, był budynek. Ym, I teraz już tego budynku nie ma. Bo z-, zniszczony został przez Midasa. Taka jest moja teoria. Za chwilę wyskakujemy. trzy, dwa, jeden, skok. Ciągle gram bambiczkiem, bo mi to przynosi szczęście i mam coraz więcej punktów dzięki temu. I pewnie teraz wykrakałem i zginę na samym początku i będzie koniec filmiku. <sighs> Ale wiecie, jak ciężko gra się turnieje, nie? Proszę, nie lećcie tu. Please. Please. Jen. Chłopie, mam pompę. Teraz będę ich rozwalał. Jak, jak mam pompę, to trzeba ich po prostu rozwalić. Ale najpierw muszę mieć jeszcze kewa, nie? Czekajcie, bo tu mogą być te... Nie, nie ma raczej. Teraz tak.
Plus jeden punkt. Będę miał trochę leczenia, przynajmniej jeszcze plus trochę leczenia. Jeszcze to sobie wezmę. Tu jest kolejna pompa. Nie potrzebuję pompy. Tu wszystko zlutowane. Idziemy na tego typa. Idziemy na tego typa, co był dokładnie gdzieś tutaj. O tu. Widzowie, ja się tak stresuję, bo to jest ostatnia moja runda. Mam dwadzieścia pięć tego punktów. So, so, so. So. Okej. Nie wiem, czemu teraz użyłem tego. Ale... Ale chłop mnie uratował.
Leży. Ło. dwadzieścia osiem punktów. Muszę się uleczyć, bo chłop mi dał takiego loła, że ja się z- ja za chwilę zginę. Pewnie. A czemu w ogóle to jest bliskie starcie? To się tak nazywa. Bliskie starcie. Aha. To widzowie, to by chyba było na tyle, bo już zagrałem dziesięć na dziesięć meczy, minus jeden mecz, dwadzieścia dziewięć punktów. To pa, ja bym się żegnał, pa!